Czy ten trend z moczeniem włosów w lodzie jest receptą na lśniące włosy i czy w ogóle coś daje? No nie. Mimo że słyszałaś pewnie od dziecka, że zimna woda zamyka łuski włosów i zwiększa ich połysk, to dziś wiemy, że jest to nieprawda. Każda woda, nawet lodowata, rozpulchnia włos, stąd łuski włosa się rozchylają i wtedy włosy ocierające się o siebie są bardziej narażone na plątanie i rozrywanie. Ale to oczywiście nie znaczy, że należy myć włosy w gorącej wodzie, bo gorąca woda osłabia barierę skórną i może zwiększać puszenie włosów. Najlepsza zatem do mycia będzie ciepła woda, ale aby zmniejszyć plątanie i chronić włosy przed uszkodzeniami, gdy są mokre, należy stosować odżywki i maski. A po umyciu należy wysuszyć głowę suszarką z jonizacją, trzymając nawiew w dół włosów, a suszenie zakończyć chłodnym powietrzem, przy czym im wolniej suszysz włosy, tym lepiej dla włosów. A ty płukałaś kiedyś włosy w zimnej wodzie, wierząc, że to zamknie łuski włosa i zwiększy ich połysk? Ja przyznam, że też w to kiedyś wierzyłam, ale od dawna przestałam się tym przejmować i nic się nie zmieniło.